Dzień dobry, Marcinie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj gościmy w dzwonnicy loretańskiej w Zubrzycy Dolnej, bo Marcin Lichosyt jest też dzwonnikiem. Prawda to jest, czy nie?
Byłem, dzwoniłem tu przez 2 lata na burzę, przeganiałem, żeby tu był spokój, cisza i udawało się.
Super. Ale tak generalnie spotkaliśmy się dzisiaj po to, żeby porozmawiać o twoim rzeźbiarstwie. Czy ty, Marcin, czujesz się rzeźbiarzem?
Czuję się, bo robię to z sercem, więc czuję się rzeźbiarzem, kocham to robić i
Co najczęściej rzeźbisz? Co cię inspiruje?
inspiruje mnie. Lubię świątki, to na pewno, i przyrodę. Przyroda to... Uwielbiam przyrodę rzeźbić, bo jakby to powiedzieć, no jest mi bliska. Jest mi bliska.
A elementy takie orawskie tam się znajdują na tych rzeźbach, czy nie?
Zdarzają się, ale to zależy od też zamówienia, bo dużo teraz zamówień robię i po prostu jest to zależne od zamówienia.
A czy tylko tutaj rzeźbisz na miejscu, na Orawie, czy jeździsz jeszcze z tymi swoimi rzeźbami gdzieś?
Znaczy jeżdżę po plenerach rzeźbiarskich, nawet międzynarodowych, zdarza się tam jakiś puchar przywieźć, nawet i pierwsze miejsce, rzeźbię z najlepszymi, nawet z całego świata, także jest to fajne doświadczenie, przywozi się tu na Orawę dużo pozytywnej energii i wiedzy, która jest mi potrzebna, bo uwielbiam to robić.
Chciałam się zapytać, jakie drzewo najlepiej nadaje się do rzeźbienia?
Drzewo u nas, no ja rzeźbię praktycznie z topoli, bo jest to materiał, który jest tu dostępny. Rzeźbię też w smreku, w modrzewie, w jodle, bo też jest tu dostępny. Fajne rzeźby są z buka, ale jest tu jednak ciężko o buka.
Marcin, ty jesteś specjalistą od rzeźb, no powiem takich dużego formatu. Dlaczego?
Bo facet musi się spocić, a przy dużej to się spoci i jest facetem, a to takie małe drobinki, no to jednak szczerze też plecy bolą przy tych mniejszych, bo cały czas musisz być zgięty. Uciekam od tego. Ja mówię, jak nie mam piły motorowej, to jakbym nie miał rąk.
Czyli ty rzeźbisz tylko piłą, czy dudka też wchodzą w grę?
Początek to jest piła motorowa. W sumie nawet zależy od jakiej rzeźby, ale czasem jest to 80% piła i Powiem tak, że jak rzeźbisz piłą motorową, to tę fakturę, to tę rzeźbę szybciej, znaczy nie tyle szybciej, tylko formę zrobisz, ruch, bo dłutem to nie zrobisz tego, musiałbyś to miesiącami robić, a tak w tydzień możesz fajną rzeźbę zrobić i jest ten ruch, no to odkrywasz szybciej to, co masz w głowie.
Jakbyś nam tak w skrócie powiedział taki proces. Przychodzisz do drzewa, myślisz sobie, to będzie to. Jak to wygląda?
No właśnie, ludzie tak myślą, że człowiek podchodzi do tego i se tak rzeźbi, no nie? Ale czasami nawet już w nocy już projektujesz w głowie, bo musisz zaprojektować w głowie pierwsze rzeźbę, a i później przerzucasz to na rzeźbę, na drewno. I to jest taki 24 na dobę. No jak się wam wydaje, że to takie proste, ale to trzeba się z tematem przespać, a czasem żona się denerwuje, że idzie z kimś innym spać.
Właśnie to się chciałam zapytać, jak twoja rodzina podchodzi do twojej pasji?
Pozytywnie, znaczy bardzo dobrze, bo i pomaga żona, córa wczoraj była mi pomagać, mówiła mi tu przeczyść, tu wydłubaj, a ma 4 latka dopiero, także później już miała dość, no to musiałem jej słuchawki dać na uszy i włączyć oczywiście.
Czego nie lubisz rzeźbić? Albo co jest najtrudniej wyrzeźbić może?
Nie lubię terminów, jak się już zbliżają, a jeszcze nie mam zrobionej rzeźby. <laughs> A tak to wszystko lubię.
Ja mam takie pytanie. A powiedz mi, Marcin, gdzie można kupić twoje rzeźby?
No teraz to na bieżąco, bo jednak co zrobię, to sprzedam, a też mam dużo, tak powiedziawszy szczerze, handlarzy, którzy biorą ode mnie i przyjeżdżają do mnie albo im odwożę i po prostu ciężko kupić coś ode mnie, bo nie mam, po prostu nie mam. A czyli dobrze, jak nie mam tak zwanego towaru, <laughs> to znaczy, że jest chodliwy. <laughs>
Bo z tego, co wiem, to powstaje też twoja pracownia rzeźbiarska. Gdzie ona się będzie znajdowała?
U mnie w Zubrzycy Dolnej będę wreszcie chciał zrobić małą galerię, no i pracownię taką z prawdziwego zdarzenia, żeby można było przyjść do mnie, oglądać mnie na żywo i pracę moje.
A czy możemy liczyć na to, że tam spotkamy innych rzeźbiarzy albo innych jakichś twórców?
Oczywiście, oczywiście. Znaczy w ogóle marzy mi się tutaj ściągnąć naprawdę z innych krajów ludzi, rzeźbiarzy i zrobić tu plener międzynarodowy, bo są chętni, chcą przyjechać tutaj, tylko na razie no, chcę im zrobić godne warunki i przygotować Orawian, że przyjedzie taka ekipa i pokazać, co robimy gdzie indziej.
Z tego też, co wiem, to działasz tak czynnie w tym Stowarzyszeniu Art Orawa. Jest tam kilku rzeźbiarzy, prawda? Czy rzeźbicie czasem razem?
Zdarzyło się nam, ale właśnie czekam teraz na... Będziemy mieć teraz plener w Lipnicy Wielkiej, na Marysinej Polanie i czekam na ten plener, bo wreszcie porzeźbimy tak konkretnie wszyscy czterech, których lubię i pozdrawiam.
I wykażemy się, na co nas stać wreszcie na Orawie.
Mam nadzieję, że te rzeźby zostaną tutaj u nas na Orawie.
Oczywiście, no ja w ogóle bym chciał wszystkie rzeźby przywieźć tutaj na Orawę, bo jednak powiem tak, no rzeźby w takich miejscach jakieś miasta, takie naprawdę zapomniane wioski i jest tam mnóstwo rzeźb, a w górach naprawdę, gdzie pasuje rzeźba do tego klimatu, do tych gór, praktycznie nie ma i dlatego chcę zarazić tych ludzi tutaj, żeby kogokolwiek, żeby były te monumentalne rzeźby i żeby była naszą reklamą, że jesteśmy po prostu też rzeźbiarzami, góralami, że jest tu fajnie.
Powiedz jeszcze, Marcin, co można by było poprawić, żeby wam jako twórcom tutaj na Orawie było lepiej? Czy promować się, czy żebyście zaistnieli, żeby was większe grono dostrzegło? Co byśmy mogli zmienić?
Ja ci powiem tak, że <laughs> tak jak ja na początku jak rzeźbiłem, to jest ważne, że ktoś jak ma marzenia i je spełnia, bo marzenia trzeba spełniać, nie czekać na nie, to albo się mu pomaga, albo przynajmniej nic się nie robi. Nie krytykuje się, że nie rób, po co ci to. To jest bardzo ważne i dla każdego zawodu. Dla każdego zawodu, bo nawet jak się nic nie mówi, to już się pomaga czasem. No, taki nasz naród jest, że niestety tak jest.
Myślisz właśnie, że rzeźbiarstwo na Orawie przetrwa?
Oczywiście, oczywiście. Moją córę zarażę, także moja córa swoje dzieci, wnuki, prawnuki, także jak najbardziej. I inni rzeźbiarze mam nadzieję, że też tak podejdą do tematu.
Czy możesz zdradzić, albo wiesz już, gdzie będą stały te rzeźby z najbliższego pleneru w Lipnicy Wielkiej? Gdzie one będą umiejscowione? Znaleźliście już takie miejsca dla nich?
No na pewno będzie na Marysinej Polanie, to jest tam, będzie Królowa Aniołów na pewno. Będzie można fotkę zrobić z tym aniołem. A resztę no to zdradzimy później.
Czyli na razie zapraszamy do twojej przydrożnej pracowni rzeźbiarskiej, gdzie każdy może podglądać, co rzeźbisz, tak? I też sobie pewnie kupić to, prawda?
Oczywiście, tam mnie można teraz przez miesiąc, będę tam praktycznie w dzień w dzień, bo później jadę na plener. Bardzo fajne miejsce, lubuskie. Także miesiąc będę na pewno tam przy drodze, szybko przyjeżdżać, kupować, bo to wystawię i godzinę i nie ma. <laughs>
Tak więc zapraszamy do Marcina Lichosyta do Zubrzycy Dolnej.
Zapraszam i pozdrawiam wszystkich ciepło i zdrowo. Hej!